Dzień dobry, a ze mną w studiu jest wojewoda łódzki profesor Zbigniew Rau. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie profesorze, pozwoli pan, że zaczniemy od sprawy politycznej. Ostatnio pan jest na czołówkach gazet, można powiedzieć, dlatego że na nieoficjalnej giełdzie pana nazwisko pojawia się zaraz po wicepremierze Glińskim na łódzkiej liście Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście nieoficjalnej. Czy to prawda? Będzie pan startował do parlamentu?
To jest rzeczywiście fakt medialny, do którego wiele osób próbuje się ustosunkować. Natomiast ja jestem w takiej sytuacji, że nie mogę faktu medialnego ani potwierdzić, ani nie mogę mu zaprzeczyć. Także
Czyli musimy czekać do momentu ogłoszenia wyborów, kiedy poznamy listy.
panie redaktorze, no, element tajemniczości jest integralną częścią procesu politycznego i wiemy, że póki listy nie zostaną zarejestrowane, to wszystko poza tymi osobami, którym przyznano jedynki, no wszystko pozostaje jeszcze częścią tego dynamicznego procesu.
No ale są pewne rozmowy. Czyli coś może się zmienić, ale jednak coś jest na rzeczy, skoro pan ani nie potwierdza, ani nie zaprzecza.
A nie, ależ oczywiście, że jest na rzeczy. Natomiast niczego nie chcę teraz przesądzać, ale z drugiej strony należy potwierdzić, że jeśli ktoś urząd publiczny sprawuje 3,5 roku, no to taka perspektywa uwiarygodnienia się w wyniku demokratycznego procesu, no nie jest perspektywą, powiedzmy, która by wzbudzała zagrożenie.
Dobrze, porozmawiajmy w takim razie, zostawmy politykę na boku, porozmawiajmy o konkretach i to o konkretnych pieniądzach dużych. 168 milionów na fundusz samorządowy do województwa łódzkiego trafi na ten rok. To projekty, które rozpoczną się w przyszłym roku. Ile za to dróg może będziemy mogli wyremontować? Samorządy będą mogły wyremontować.
No to pytanie jest bardzo trudne, dlatego że po pierwsze to jest niejako dopłata pochodząca z funduszu, o którym pan powiedział, dopłata do tego, co chcą zrobić samorządy. Samorządy muszą mieć wkład własny.
Czyli mniej więcej pewnie 80% z tego funduszu maksymalnie.
No to jest absolutnie maksymalnie wtedy, kiedy zachodzą takie przesłanki, mianowicie kiedy rzeczywiście budżet gminy jest wyjątkowo skromny i to jest i praktycznie danego samorządu nie byłoby stać na wkład własny wyższy, no więc chodzi o to, żeby zapobiec ich wykluczeniu, no i potraktować w sposób szczególny.
No dobrze, to kilometrów dróg nie wiemy ile, a mniej więcej ile samorządów może z tego skorzystać?
To jest No, to kilkadziesiąt, to oczywiste, ale ja nie chcę rzeczy przesądzać jeszcze ile konkretnie, bo tak jak wczoraj się dowiedzieliśmy, ta lista, którą Urząd Wojewódzki przygotował, została przekazana do Ministerstwa Infrastruktury i po pewnych wyjaśnieniach natury formalnej, które złożyliśmy, minister infrastruktury wczoraj przekazał do pana premiera tąże listę. Premier najprawdopodobniej nie obniży, nie zmniejszy tej sumy, może ewentualnie skorygować w górę. Także mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że rzeczywiście suma 168 milionów, o których pan redaktor mówił, będzie rozdysponowana najprawdopodobniej w tym, no, kilka milionów, jeśli więcej.
Minimum, bo może być też więcej.
W tym będzie rozdysponowana prawdopodobnie jeszcze w tym miesiącu.
Chciałbym zapytać o jeszcze jeden fundusz, dlatego że Fundusz Dróg Samorządowych już jakiś czas funkcjonuje. Samorządy jakby się z nim zetknęły, natomiast 15,5 miliona trafi też do województwa łódzkiego na przywracanie, no na ten program w ramach tak zwanej Piątki Kaczyńskiego, na przywracanie połączeń autobusowych. Wiele z nich zniknęło, to myślę, że każdy, kto podróżuje po mniejszych miejscowościach w Łodzi, zdaje sobie sprawę, jak trudno czasami znaleźć w ogóle połączenie.
W województwie łódzkim, bo tak,
Przepraszam, w województwie łódzkim, tak. Jak trudno znaleźć połączenie, prawda? Czy 15,5 miliona to jest kwota, która realnie pomoże odbudować tą siatkę połączeń? Czy to jest na razie wstęp? No bo tutaj pojawiają się różnego rodzaju wątpliwości. Czy to wystarczy?
To jest bezwzględnie wstęp. Teraz chodzi tą sumą, chcemy zaktywizować samorządy, żeby w sposób właściwy dla gospodarzy swoich terenów przystąpiły do takiej kalkulacji, gdzie z tymi dopłatami mogą powtórnie uruchomić trasy przejazdowe, które, tak jak pan powiedział, w ostatnich latach zostały zamknięte, a zostały zamknięte dlatego, że były nieopłacalne. No, w gospodarce rynkowej, z rozwoju której jesteśmy dumni, wszystkiego sam rynek nie jest w stanie załatwić. Zostały te trasy, które są opłacalne, które są rentowne.
No wiadomo, jak mało osób jeździ, prawda, no to wtedy nie opłaca się całego autobusu wysyłać.
Tak, tak jest, no ale trzeba pomyśleć o tych, którzy zostali w wyniku tej bardzo naturalnej, rynkowej reakcji tych podmiotów, które te trasy obsługują, O osobach, które zostały pozbawione dobrodziejstwa tej komunikacji publicznej.
Czyli w ogóle nie mogą.
Prawda?
Jeżeli nie mają samochodu, w ogóle nie mogą nigdzie dojechać.
I w skali Polski, jak szacujemy, jest to między 13 a 14 milionów ludzi. Te dobrodziejstwa komunikacji publicznej zostały pozbawione. Część z nich oczywiście dysponuje rowerem, motorowerem, samochodem, część jest podwożona przez sąsiadów, rodzinę i tak dalej, i tak dalej, ale ich samodzielność pod każdym względzie została radykalnie ograniczona.
No są uzależnieni w jakikolwiek sposób.
I to jest właśnie wsparcie tych osób jest celem tego funduszu.
Kiedy będziemy mogli przewidzieć, ile tych linii za te 15,5 miliona zostanie przywróconych? Bo rozumiem, że jeszcze samorządy to liczą. To jest dopłata złotówka, prawda, do wozokilometra mniej więcej.
Złotówka tak przez najbliższe 2 lata, a później 80 groszy od początku 2022 roku.
Czy wiemy mniej więcej, kiedy samorządy będą w stanie oszacować, które linie zostaną przywrócone na mapie województwa?
Samorządy to już wiedzą, tylko samorządy stoją przed pewnym problemem. Z jednej strony rząd poprzez fundusz, o którym mówimy, oferuje im dopłaty, ale samorządy są organizatorami przywracania tych tras, ale mogą je przywrócić wyłącznie dzięki operatorom, a więc tym podmiotom gospodarczym, które obecnie organizują takie przejazdy, ale w innych miejscach. Więc trzeba prowadzić odpowiednie negocjacje i przekonywać te podmioty, prawda, które <clears throat> te trasy obecnie obsługują, żeby rozszerzyły swoją działalność, właśnie wskazując na tą dotację. To znaczy, że pochodzące z tego funduszu. To znaczy, że muszą tak skalkulować ci operatorzy, że im to się będzie opłacać. A samorząd po gospodarsku jeszcze może przekonywać dalej, bo ma swoje sposoby przekonywania.
Panie wojewodo, jeszcze na koniec pytanie o suszę, dlatego że to jest spory problem.
Tak.
Jak ja pamiętam, ostatnio rozmawiałem z urzędnikami z Urzędu Wojewódzkiego, no ale to było tak naprawdę jeszcze w czerwcu, to wtedy nie było informacji z samorządów co do konkretnych strat. Czy to się zmieniło?
To się radykalnie niestety zmieniło.
Czy...
Nasze województwo obok województwa lubuskiego i wielkopolskiego należy do tych trzech, które kompleksowo problemem suszy są dotknięte. Praktycznie każda ze 177 gmin w województwie jest dotknięta. Każda jednak nieco na inny sposób, dlatego że to zależy od rodzaju uprawy i to zależy od jakości gleby. Natomiast mogę powiedzieć taką rzecz. W gminach obecnie, to są dane z zeszłego dnia, z wczoraj, 40 <clears throat> tysięcy mamy wniosków o odszkodowania. 40 tysięcy na 126 tysięcy gospodarstw rolnych. Ta liczba będzie rosła dramatycznie, dlatego że skala zjawiska jest większa niż w zeszłym roku. W zeszłym roku mieliśmy 15 tysięcy takich wniosków.
A teraz już jest 40 tysięcy, a pewnie będzie więcej.
Teraz już jest 40. Będzie oczywiście więcej, ale dobra wiadomość jest taka, że tych pieniędzy w skali kraju nie będzie mniej na to odszkodowania. W zeszłym roku było grubo ponad 2 miliardy i 3 województwa są dotknięte przede wszystkim, a pula ta sama. Więc czekamy na te wnioski, kiedy one przyjdą do Urzędu Wojewódzkiego, będziemy je opracować.
I wtedy rozpocznie się szacowanie i wtedy decyzja.
Nie, wtedy będzie potwierdzane zasadności tych wniosków i wtedy rolnik na podstawie zweryfikowanego wniosku ubiega się o odszkodowanie.
Bardzo dziękuję. Dzisiaj moim i Państwa gościem był profesor Zbigniew Rau, wojewoda łódzki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.